Witam serdecznie, moim gościem Kamil Gródek, Sączersi.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Zacznę od gratulacji, wygrany mecz z Maxfolem. Z Maxfolem, który ostatnio bardzo ładne wyniki, wygrana z Sylwią, kłopoty innych drużyn z potyczkami z Maxfolem, a wy dzisiaj z nimi wygrywacie. Jaką receptę znaleźliście na to, żeby wygrać?
Ciężko mi powiedzieć szczerze, bo Maxfol to jest bardzo dobry zespół, zresztą jak większość drużyn w Ekstraklasie, no w sumie prawie każdy zespół. Tydzień temu wygrali z Sylwią, gdzie zrobili chyba jedną z większych niespodzianek w przekroju pewnie paru sezonów. Ale my w tym sezonie znaleźliśmy recepty na nich, bo dwa razy wygraliśmy, aczkolwiek jak my i oni znaleźliśmy się w pierwszej piątce, gdzie też mieliśmy zakopany troszkę start ligi, bo oni chyba też początek taki średni. Także pokazuje, że też z meczu na mecz w tym sezonie się rozkręcaliśmy, my jak i oni.
W Sączersach wszyscy zawodnicy są ważni, <coughs> przepraszam, ale też jak przychodzi Romek Sobieraj, nie chcę tak bardzo tylko jednej osoby chwalić, bo wszystkich trzeba pochwalić, ale Romek jak przychodzi, to zawsze taka wartość dodana.
No, ci, którzy Romka znają, wiedzą, że jest to bardzo pozytywna osoba, nie tylko poza boiskiem, ale i też na boisku, też bardzo ekspresywna w swoich ruchach boiskowych i niekoniecznie. Dlatego dzisiaj jego powrót z delegacji, w cudzysłowie, można skwitować, że dobry transfer z Bundesligi dzisiaj.
Powoli będziemy zbliżać się do końca tej tutaj futsalowej ekstraklasy. Jak byś tak miał podsumować te 12 kolejek? Dobre miejsce Sączersów póki co?
No nie, no tak, tu właśnie rozmawialiśmy też przedtem, rok temu biliśmy się w cudzysłowie o utrzymanie, o spadek, bo graliśmy w barażu. W tym sezonie jesteśmy w pierwszej piątce, na Orliku też dwa sezony temu graliśmy w barażu, potem utrzymaliśmy czwarte miejsce w Ekstraklasie, więc to nasz też dobrze świadczy, a wydaje mi się, że z sezonu na sezon, wiadomo, te pierwsze trzy miejsca gdzieś tam można w ciemno strzelać, ale ta reszta zespołów gdzieś goni, czego dowodem są te wyniki w tym sezonie.
Chyba można z optymizmem patrzeć na sezon orlikowy.
Wydaje mi się, że na pewno dla nas też to lepiej, bo poziom jest coraz wyższy, dlatego my zawodnicy też musimy coraz więcej od siebie dawać, jak tylko możemy.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.